Five, four, three, two, one, ignition, lift off.
EuRoC, dzień trzeci, jesteśmy na poligonie, będzie, będziemy oglądali starty rakiet, jesteśmy już po pierwszym starcie ekipy z Włoch na trzy kilometry, przed nami start Szwajcarów na dziewięć kilometrów z e, koksowym silnikiem.
A ja zmontowałem adapter do lornetki.
Bez kitu, patrz, jaki fajny adapter zmontował. I tak będzie nagrywać sobie. O, to jest myśl techniczna.
To jest właśnie Esra Developed Adapter.
Esra!
Ignition.
No i tam, słuchajcie, jesteśmy już po dwóch launchach, wystrzeliło przed chwilą Skyward na trzy K, potem E P F L na dziewięć K, no i generalnie ich rakiety sobie wystrzeliły, w apogeum tam spadochron i potem sobie ładnie spadł na ziemię, wszyscy się cieszyli. Yy, podeszło nas dwóch ziomków i podchodzi do nas i mówi: hey guys, congratulations. A my jesteśmy jak, ej, ale to nie my strzelaliśmy, nie? A po prostu mamy podobne koszulki. Yy, no, tutaj macie jakby cały nasz site, gdzie właśnie tam jakby za mną rakiety sobie strzelają. Tutaj jakby stoi widownia, no aktualnie wszyscy się chowają na trybunę albo gdzieś tam w cienie, no bo jest po prostu fest gorąco. Za mną są tutaj, słuchajcie, namioty, w których to teamy się przygotowują do, do startu, a tam jakby już jakby są przygotowani do startu, tam mają swoje G S i wszystko i tam jest jakby miejsce, gdzie wciskają ten magiczny czerwony guziczek launch. No, także na razie so far so good, tak wygląda nasz dzionek i siup.
Six, five, four, three, two, one, ignition.
Brawo. Ale skończyło się balistykiem. Czyli, że rakieta nie otworzyła spadochronu i uderzyła prosto w ziemię. No, jedna trzecia jak gdyby. Nagrywa się? Tak. <laughs> Wygląda poważnie.
Poważnie. Cześć, witamy znów na poligonie.
Co? Znowu na poligonie? Owszem, jak Louis Armstrong nigdy nie powiedział, co jedną sekundą dla widza, dla nas kurczę całym dniem. No i co dzisiaj?
Czekamy właśnie na starty trzech zespołów.
Tak, dzisiaj będzie, słuchajcie, lecieć Aris, będzie leciał poliwrocket oraz y, zobaczymy jeszcze start Grass, także zapraszamy do oglądania.
Ignition. Burnout, straight boost.
No i nie ma.
Two, one, ignition.
No i mimo.
Mieliśmy, słuchajcie, kończyć, ale jeszcze strzelił Team Star z Hiszpanii i strzelił balistykiem i mieli, słuchajcie, aerodynamiczną dezintegrację i trafili w las. No i chyba się tam jakiś pożar zrobił. Nie wiadomo, czy Bombeiros już przyjechali. Bombeiros to są strażacy. Brzmi jakby tak. Albo drona wysyłają, wow. Dobra, więc słuchajcie, dzieje się. Tutaj za mną, słuchajcie, są namioty, w których teamy, każdy dostaje swój i przygotowują się do startu rakiet. Tam jest swoją rakietę, stoliczek, prąd, takie rzeczy, żeby, żeby już przygotować i potem za chwilę ją nieść na launchpad. My również jeden namiot zajęliśmy troszkę na dziko. Skoro mamy trochę czasu, nie startujemy, to porobimy troszkę biurokracji kołowej. No i w zasadzie to by na tyle, co miałem wam, co mieliśmy wam do pokazania. Vlog już dobiega końca. Także dziękujemy w imieniu całego teamu za, za oglądanie vloga. Pamiętajcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, czerwony guziczek i żegnamy się. Dzięki.